Myślę, że takie ważne przesłanie w tym dniu dla wszystkich chorych jest takie, że jesteśmy z wami, pamiętamy o was, modlimy się za was i chcemy was wspierać. Ja na co dzień posługuję w hospicjum częstochowskim prowadzonym przez Stowarzyszenie Opieki Hospicyjnej Ziemi Częstochowskiej i tak ośmielę się powiedzieć, że dla mnie Światowy Dzień Chorego tak naprawdę jest każdego dnia. Każdego dnia staramy się to życie celebrować, świętować, podkreślać wartość tego życia, godność. Staramy się doceniać tych wszystkich chorych, cierpiących, których nam Pan Bóg stawia na drodze naszego życia i chcemy też właśnie im ukazywać, że to cierpienie ma sens, że oni sami w sobie w tym swoim doświadczeniu choroby mają wielką wartość.
Wszystko, cokolwiek uczyniliście jednemu z braci najmniejszych, mnieście uczynili. I czego nie uczyniliście jednemu z braci, tegoście i mnie nie uczynili. A więc tajemnica cierpienia jest związana z tajemnicą miłości. I dlatego przychodzimy dzisiaj do Matki Kościołów, do Bazyliki Archikatedralnej Najświętszej Rodziny z Nazaretu, żeby poprzez Eucharystię, to źródło i szczyt życia prawdziwie chrześcijańskiego, ogarnąć modlitwą wszystkich, którzy są z nami związani, którzy cierpią i łączą się z Chrystusem ukrzyżowanym i zmartwychwstałym.
Są takie sytuacje niestety, kiedy no, człowiek chciałby pomóc, a, a wie, że mimo różnych starań niestety no, nie da się w żaden sposób pomóc, jak tylko dobrym słowem, a czasem i nawet żadne słowa nie są w stanie dodać otuchy. I wtedy pozostaje tylko obecność, trzymanie za, za, za rękę i to w zupełności wystarczy.
Niebieskiego Pana, ślicznaś i niepokalana, jakie wieki, czas daleki, Czas niemały i świat cały
Trzeba przypominać inicjatywę Jana Pawła drugiego, żeby taki dzień jak dzisiejszy, czyli Matki Bożej z Lourdes, uczynić modlitwą taką szczególną w intencji ludzi chorych, ale nie tylko, bo w ogóle w całej służby zdrowia, a tutaj trzeba widzieć i ludzi, którzy są na co dzień poprzez posługę w szpitalach, w hospicjach, w domach pomocy społecznej, ale i tych najbliższych, którzy muszą się wykazywać cierpliwością i taką codzienną miłosną troską o ludzi chorych, zwłaszcza swoich najbliższych, czy, czy zwłaszcza również dzieci, bo trzeba to uwzględniać, że to nie jest tylko sprawa wieku i, i tej starszej już, bym powiedział, jakiejś słabości, ale po prostu również i dzieci. Dlatego chciałbym to skierować również taki apel, żebyśmy dostrzegali, że cierpienia dzieci, pomimo że każdy powie, są niewinne, one też są w tajemnicy cierpienia Chrystusa uwzględnione i dlatego nie ma lepszego zanurzenia jak Eucharystia. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Doświadczenie cierpienia jest trudne dla każdego, ale dla człowieka wierzącego myślę, że ważne jest to, żeby ukazywać, że w tym doświadczeniu cierpienia, doświadczeniu choroby są podobni do samego Pana Jezusa cierpiącego na krzyżu i że tak naprawdę wiedzą, co Pan Jezus przecierpiał, ale też powinni mieć świadomość tego, że, że Pan Jezus jest przy nich i, i chce im towarzyszyć w tym dźwiganiu ich codziennego krzyża choroby.
Przemów do wszystkich swoją łaską. Pomnóż ich wiarę, że cierpienia i łzy nie idą na marne, lecz przyczyniają się do zbawienia świata. Umocnij nadzieję na powrót do zdrowia. Ty przyjmujesz ich ból i jednoczysz ze swoją męką. Chcesz, abyśmy wszyscy stali się Twoimi współpracownikami w dziele odkupienia świata i rzeźbili w sobie Twoje oblicze i Twoje rysy wyryte w głębi serca każdego z nas.
Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.